Dzień dobry widzowie. Dogrywam ten głos z tego względu, że kamera była ustawiona w trybie timelapse i to, co mówię na początku, jak widzicie te rozłożone tarcze i przekładki, niestety się nie nagrało. Więc dzisiaj wymienimy sprzęgło. Tarcze zostały kupione oryginalne w serwisie. Za tarcze po rabacie zapłaciłem sześć stówek. Przekładki, sprężyny są z zamiennika T R W i one kosztowały dwieście siedemdziesiąt złotych po rabacie. I to był jedyny komplet przekładek dostępny w Polsce, który można było kupić. Jeśli byłoby kompletne sprzęgło w zamienniku T R W, po rabacie kosztowało czterysta chyba osiemdziesiąt złotych. Także zapraszam do oglądania. Może inaczej. Może tak Wam pokażę. No i zabieramy się do składania. Tutaj w misce w oleju są tarcze, tarcze sprzęgła namoczone. One moczyły się cały dzień, całą noc, można powiedzieć na całą dobę.
Po co się te tarcze moczy? Mm, takie współczesne tarcze, one są wykonane, nie wiem, no z jakiegoś chyba metalu i są na tych tarczach takie te okładziny cierne. Te okładziny cierne, one mają tendencję do nabierania oleju, hmm, przez co minimalnie zwiększają swoją grubość. I jeśli by nie były namoczone, byście złożyli to sprzęgło na takich tarczach tylko posmarowanych olejem, tylko takich, żeby były mokre, żeby one się nie spaliły od razu po uruchomieniu, yy, zacząłby się kasować luz podczas jazdy. Im byście dłużej jechali, tym bardziej one by się robiło ciasne. No i jeśli na przykład ktoś jest ogarnięty i zrobi sobie duży luz na sprzęgle i będzie często to sprawdzał, czy ta dźwignia, czy na dźwigni sprzęgła luz mu się kasuje, yy, to uniknie spalenia sprzęgła. No ale jeśli ktoś zapomni o tym, złoży, jest dobrze, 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 wsiądzie, zacznie sobie jechać w trasie i nie wiem, po przejechaniu pół godziny czy godziny nagle okaże się, że się sprzęgło ślizga podczas jazdy, bo ten luz się skasował i cały czas jakby sprzęgło było w pracy. Dlatego moczy się te tarcze, żeby po złożeniu one już nie zwiększyły swojej objętości, no jak będą zamontowane. No i teraz tak. W zestawie tarcz, tu z tego co kojarzę jest, co, jak, jeśli dobrze pamiętam, dziewięć tarcz, z czego siedem jest takich samych i dwie są inne. A, może jeszcze, yy, co czyściłem sobie tutaj szczoteczką te, ten kosz sprzęgłowy, yy, to w koszu zbierają się osady przy zużywaniu tarcz, yy, no taki osad w tych rowkach wszędzie się zbiera i podejrzewam, że gdybyście tego nie umyli, złożyli, to sprzęgło będzie działało. Chodzi tylko o to, że jak ten brud tutaj zostaje, a jest możliwość go umycia, no to zróbcie to, bo zalejecie świeżym olejem i ten świeży olej zaraz będzie wypłukiwał ten brud, no i będzie się, będzie się brudził. Więc po co to, po co to ten świeży olej brudzić? Dobra, no i zaczynamy, bierzemy się za te tarcze. Dobra, i teraz to są trzy różne tarcze. Taka wąska, jest tylko jedna i ona idzie jako pierwsza. Takich tarcz jest siedem, one idą tam na przemian z przekładkami, a to jest tarcza ostatnia z takimi grubymi tymi okładzinami ciernymi. W tarczach też macie tutaj takie wypustki, takie wycięcia. Co, co kilka, co kilka tych prostokącików jest takie wycięcie. Nie muszą one być w jednej, te wycięcia w jednej linii. Mogą być, mogą być na przemian, mogą być, jak, jak włożycie, tak będą. No. Niektórzy twierdzą, że to ma znaczenie, niektórzy twierdzą, że nie ma znaczenia i prawda jest taka, że jakbyście tego nie złożyli, to i tak będzie działać.
Na przekładkach też jak się przyjrzycie, nie wiem, no to nie widać, bo to jest, to jest minimalne, ale czy weźmiecie oryginalną przekładkę, czy taką nową zamiennika, z jednej strony tu jest bardziej ostry rant, a tu jest minimalnie taki zaokrąglony. Też jakbyście tych przekładek nie włożyli, też będzie działało. Oryginalnie są tak włożone, że tutaj tym bardziej delikatnym rantem są wkładane jakby w stronę skrzyni biegów. Ostatnia przekładka, którą kładziecie, ona jest dużo węższa od, czy tam cieńsza od, od pozostałych. I to jest ta przekładka najbliżej, nie wiem, docisku, tak to można nazwać. Nie wiem, jak to tam będzie fachowo. Ostatnią tarczę jak wkładacie, bo wszystkie wkładaliśmy tutaj w ten taki jakby długi rowek. W ten sposób. I ta tarcza też wam tak wejdzie. I też będzie działała. Ale oryginalnie zawsze producent składa to tak, że ostatnia tarcza jest włożona o jeden ząbek, jakby jest przesunięta. Więc i my ją tak włożymy. Teraz następna rzecz. Ten jakby wewnętrzny element kosza, on się obraca. I jakby to wam powiedzieć, można, można, można jakby, jakby sam ten docisk włożyć w różny sposób. Można go włożyć. Aha, i tu jeszcze macie bolce, takie trzy. Podejrzewam, że te elementy to jest, jest to do antyhoppingu. I można to włożyć na przykład tak. O, zaraz, zaraz, tak. A, no i tak będzie, i tak nawet będzie prawidłowo. Ale zaraz wam coś pokażę. Pofarciło mi się. To włóżmy to tak teraz. O. I tak też możecie to włożyć. I nawet... A, tylko że jak będziecie przykręcać docisk, podejrzewam, że na tych nowych, na tych nowych sprężynach, które są dłuższe, no to idzie to zauważyć, bo jak włożycie sprężynę do końca, To śruba tak wam no ledwo łapie, nie chce załapać gwintu. Jak ją lekko dociśniecie, no to ona załapie gwint. O, no i sobie złożycie. Tyle tylko, że tutaj zrobi się, zrobi się luz. I to jest tak, że tylko w jednej pozycji można to złożyć. O. To będzie tak. To będzie tak. Nie ja tą kropeczkę robiłem, to jest taka czarna kropka na tych dwóch elementach kosza. Ta kropka już tutaj była, ale gdybyście sobie rozkładali sprzęgło, możecie sobie zaznaczyć, żeby tylko właśnie, mimo tego, że sobie zaznaczycie tutaj i tutaj, to jeszcze środek kosza musi być ustalony w tej pozycji, w której był, czyli wypadałoby na przykład zaznaczyć sobie na tym elemencie tutaj kropkę, że on jest po lewej stronie na górze i tutaj dwie kropki, żeby wam się wszystko zgrało i wtedy będzie elegancko. No i teraz jak wkładacie sprężynę, to śruba bez problemu się załapuje. I teraz sobie pomyślicie, kurde, ale on jest łebski, ale on dużo wie. Yy, nie wiem. Po prostu już raz złożyłem to sprzęgło i złożyłem je tak, jak wam pokazałem, że było źle. No ja mam jakby tą przewagę, że mam telefon do Waldka. No właśnie. No i Waldek wszystko mi powiedział. I słuchajcie, teraz kolejna ważna rzecz. W koszu sprzęgłowym na środku tutaj macie taką e, nakrętkę i śrubę. Nakrętka jest e, do skontrowania tej wewnętrznej śrubki. Ta śrubka, tą śrubą regulujecie luz. Hmm, jakby tu wam wytłumaczyć. Samego luzu nie reguluje się tylko na klamce sprzęgła, bo może być taka sytuacja, że na klamce będziecie mieli centymetr luzu, a tak naprawdę sprzęgło już będzie w fazie pracy. Z tego względu, już wam pokazuję, tylko sobie kabelek wypnę. To jest ten popychacz, tutaj macie dekiel, tutaj macie jeszcze ten dekiel, tu jest montowana na górze linka do sprzęgła. Jak wciskacie, jak wciskacie dźwignię, to ten bolec wciska tam docisk. Teraz zobaczcie, jak ja tam sobie wcisnę palcem tamtą nakrętkę, To on się wysuwa. I może być taka sytuacja, że jak przykręcicie ten dekiel, do którego się wkręca linkę sprzęgła, to ten dekiel może już tutaj lekko prężyć. I chodzi o to, że mimo tego, że będzie luz na klamce, to pomiędzy obudową a dociskiem już będzie to mocno dociśnięte. Więc po złożeniu trzeba sobie sprawdzić, jaki jest założony dekielek, czy między tym czymś, tym popychaczem, a tą dźwigienką, która go wpycha, jest luz. Bo jeśli na przykład tutaj byłby nadmierny luz, to oczywiście linkę możecie tak naciągać do tego stopnia, że tutaj już po prostu wam to już się oprze ta dźwigienka, która to wpycha i tak i ten, w ten sposób luz skasujecie. Ale gdy nie ma luzu tutaj, no to linką, ile byście jej nie wykręcali, luzu nie zrobicie. Także to też o tym pamiętajcie. I do regulacji tego luzu z tej strony w deklu macie tutaj taką dużą nakrętkę. To jak będę montował dekiel, to wam pokażę, o czym mowa. Odebrałem dzisiaj dekle z lakierni proszkowej. No dekle, kosę, pajączek. Dekle już sobie tu je obłupałem z taśmy. On tu jeszcze się nawet klei od spodu. Sam sobie to wszystko pooklejałem. To jest dekiel od pompy wody, oryginalnie srebrna. Tomek chciał czarną w K osiem i ona jest jeszcze jakby nierozklejona. Jeśli decydujecie się na malowanie takich dekli, no najczęściej jest tak, że zanosicie dekle i facet, który maluje, to albo też piaskuje, albo oddaje do kogoś, kto mu piaskuje, no on później je maluje. No i jak mu powiecie, żeby wam okleił, to różnie to z tym bywa. Więc tak się, tak się złożyło, że ostatnio u jednego mojego kolegi zobaczyłem, że ma piaskarkę. No to więc się już silnie ucieszyłem i sam wypiaskowałem te elementy i również sam je okleiłem, bo chciałem, żeby było oklejone to, co trzeba i tak jak trzeba, nie za dużo, nie za mało, żeby gdzieś tam taśma nie wystawała się, gdzieś nie domaluje, bądź będzie niedoklejone i gdzieś się te płaszczyzny pomalują i później będzie kupę skrobania. I to jest tak, na początku okleiłem sobie taśmą power tape'em. Zaniosłem do tego kolegi, który mi lakieruje. Zresztą to kolega z podstawówki, a lakiernią trzysta metrów od domu. Też się fajnie złożyło. No i mówi, że ty, ale to nie, bo to tylko będzie kapać z tej, tej taśmy, jak włożę do pieca. <clears throat> Nie wiedziałem o tym. No i kazał mi kupić albo specjalną taśmę, która jest do lakierni proszkowych, taka wysokotemperaturowa, albo taśmę taką lakierniczą w, sklep, w sklepie lakierniczym. I to jest taka taśma.
Bo w komorze tej do lakierowania proszkowego jest dwieście stopni, w komorze lakierniczej sześćdziesiąt, ale ta papierowa wytrzymuje. Nie wiem, jak się zachowuje przy zrywaniu ta taśma typowa do lakierni proszkowych, ale ta, no to zaraz Wam pokażę, co się z takiej papierowej taśmy robi i jak ona później tutaj odchodzi od rantu. Nie jest to prosta sprawa. No to na zły przykład wybrałem ten dekiel od pompy. Hm. Bo tu <laughs> chyba przez to, że jest duże wycięcie na uszczelkę, tylko malutkie te powierzchnie, to się ta taśma odrywa w porządku, bo z tych dekli od sprzęgła czy alternatora, gdzie tu jest powierzchnia wypełniona, no nie było lekko. Tak pomyślałem, że coś Wam zostawię, żeby pokazać, jak to fatalnie schodzi, ale no ale tu, tu schodzi łatwo. No a jeszcze później tak trzeba będzie obdmuchać. No. Zmontuję dekel sprzęgła. Zawsze jak montuję dekle czy alternatora, czy sprzęgła, to w miejscu, gdzie tutaj przechodzi gumowa przelotka, smaruję sobie troszeczkę pastą. I tu pod tym deklem jest właśnie to miejsce do regulacji, do regulacji luzu sprzęgła. Jeszcze Wam nie powiedziałem, jak zrywałem tą taśmę. Pamiętajcie, że jak oddajecie dekle do lakierowania proszkowego i je później odbierzecie, to zanim je oddacie do malowania, Tak, zanim je od-, jak je odbierzecie z piaskowania i zanim oddacie do malowania, tak. To później musicie je bardzo dobrze wymyć i wydmuchać wszystkie, mm, wszystkie te miejsca, gdzie się wkręca śruby, czyli te wszystkie gwinty. No bo później, jak już będzie wylakierowany, no to ciężko go tam później czyścić, płukać jakimiś płynami do mycia silników, szczotkować i tak dalej. Czyli zróbcie to sobie przed oddaniem do lakiernika już, żeby były takie wylizane na sto procent, żeby nigdzie tego pyłu nie zostało, bo jak gdzieś wam by został i później poszedłby w układ, no to, to rozumiecie, prawda? A, ja też, żeby się później nie męczyć, to jak ten dekiel oddawałem z tymi korkami, to poprosiłem, żeby tych korków mi nie dokręcał, żeby one były lekko uchylone, żeby później się nie męczyć z gwintem, tak żeby one były pomalowane tu, gdzie widać, a za korkiem, no to nie jest to konieczne. Tu jeszcze założę tylko uszczelki na korki, bo tu jeszcze idą gumowe o-ringi. Tu już będę miał na gotowo. Drodzy widzowie, tak mi się przypomniało i bo też tak nie wiem, jak długi będzie ten odcinek, a chciałbym, żeby to w czwartym odcinku poszło. Już zbierałem się od dłuższego czasu i za każdym razem zapominałem od tego odcinka, zresztą od poprzedniego. Już w opisie był kod rabatowy, ale nie był jeszcze w filmie. Jeśli ktoś czytał opis, to sobie zobaczy.
Albo sobie zobaczył. A teraz już w każdym odcinku będę podawał jakiś kod rabatowy, po wpisaniu którego przy zakupach w naszym sklepie będziecie mieli rabat minus piętnaście procent. I hasło z tego odcinka będzie kosz. I trzy dni po publikacji każdego filmu, przez trzy dni po publikacji będzie dostępny taki rabat na stronie, więc jeśli coś będziecie chcieli sobie kupić, no to oglądajcie odcinki i mniej więcej co tydzień będzie się pojawiał jakiś nowy kodzik i będziecie mogli z niego skorzystać na tańszy zakup. Na razie się z Wami żegnam. Do następnego. Cześć.